Ale mieliśmy gorący tydzień. Gracze popularnej strzelanki dowiedzieli się, że niemal w każdym lobby znajduje się cheater. Popularny kanał YouTube zajmujący się efektami specjalnymi stworzył animację w oparciu o AI i teraz mierzy się z potężnym backlashem, a Elon Musk niczym Najman coraz gorzej dobiera sobie swoje walki i teraz klepie matę po starciu z niepełnosprawnym deweloperem z Islandii. Zapraszam! Jeżeli bardzo lubicie strzelanki, to na pewno znacie Escape from Tarkov, bardzo popularną grę z delikatnym posmakiem Stalkera, która zdołała zgromadzić sporą i bardzo oddaną społeczność dzięki specyficznemu podejściu do gameplayu. Fani gry bardzo chwalą przede wszystkim realizm, jak na przykład możliwość modyfikacji swojej broni na skalę niespotykaną w innych podobnych tytułach, fakt, że przy otrzymywaniu obrażeń istotne jest kto, czym i w jaki sposób cię zranił, a na każdą ranę jest inny rodzaj leczenia, czy wreszcie to, że gra podzielona jest na swego rodzaju sezony, dzięki czemu po jakimś czasie każdy startuje od tego samego poziomu, co zapobiega zgromadzeniu zbyt wielkiej siły ognia w rękach zaledwie kilku topowych graczy i pozwala relatywnie łatwo dołączyć świeżakom. I zapaleni gracze byli gotowi grze wybaczyć naprawdę dużo. Powszechne problemy z desynchronizacją serwerów, mniejsze i większe glitche, czy niezałatane od dawna problemy, no i cheaterów, którzy jakby się mogło wydawać wcale nie byli tak liczni. Do czasu. Kilka dni temu youtuber o niku Goat, w sensie koza po angielsku tylko ze zero zamiast o, wrzucił całkiem długi dokument, w którym dość sprytnie udowadnia, że liczba graczy, którzy przez swoją niską samoocenę muszą dodać kilka centymetrów do swojego smutnego siusiaczka poprzez kupowanie cheatów i psucie zabawy innym, jest większa niż się wielu ludziom wydawało. Goat od dawna podejrzewał, że coś jest na rzeczy i ostatecznie postanowił wziąć sprawy w swoje ręce, a przeciwko oszustom wykorzystał ich własną broń. Kupił jedne z najtańszych cheatów do gry, bo tak, dla ludzi, którzy nie cheatują, to może być szok, ale wspomagacze takie to naprawdę duży rynek. Ba, mają nawet wyprzedaże. Dzięki nielegalnemu oprogramowaniu był w stanie w trakcie rozgrywki widzieć położenie innych graczy na mapie oraz widział, kiedy inni gracze patrzą prosto na niego. Dlatego, kiedy wykonywał wiggle, czyli taki charakterystyczny ruch wychylania się w jedną i w drugą, będący symbolicznym zaproszeniem do nieagresji względem siebie, a inny gracz, który nie miał prawa go widzieć przez szereg innych przeszkód, patrzył wprost na niego i mu odmachiwał, było wiadomo, że on również korzysta z cheatów. A uwierzcie mi, Obejrzałem to wideo i oszustów było tam naprawdę sporo. Do tego stopnia, że przy większych lobby nie ma właściwie możliwości, żeby nie trafił się tam przynajmniej jeden bydlak śmierdziel. Jeżeli temat was interesuje i jako tako rozumiecie po angielsku, gorąco zachęcam do tego, żeby obejrzeć cały dokument na ten temat. Pokłosie jest takie, jakiego można było się spodziewać. Uczciwi gracze są wściekli, a devowie najpierw nabrali wody w usta i próbowali usunąć wszelkie wzmianki o dokumencie Goata ze swojego forum, twierdząc, że <laughs> nie można tam umieszczać żadnych materiałów pokazujących cheatowanie, a ten w końcu zwalczał ogień ogniem. Na szczęście sprawa zyskała szerszy rozgłos dzięki Luke'owi z LTT Group i fragmentu podcastu, w którym omawiają z Linusem rzeczony dokument. Tego moderatorzy zgodnie z regulaminem nie mogli już usunąć, dlatego zablokowali jego komentowanie. <laughs> To jednak nie ucieszyło graczy, dlatego do gaszenia pożaru zabrał się Nikita, jeden z szefów projektu. Zaczął od publikowania liczb związanych z banami na użytkownikach dopuszczających się oszustw oraz opublikował oświadczenie i Q&A adresujące temat. Fani wytknęli mu jednak, że niemal identycznie brzmiące oświadczenia pojawiały się już kilkukrotnie w poprzednich latach i nic się nie zmieniło. A wszystko wskazuje na to, że tym razem to nie wystarczy, bo graczom, którzy widzą skalę oszustw, po prostu nie chce się grać. Escape from Tarkov jest stosunkowo wymagającą grą, więc wybieranie się na jakąś misję tylko po to, żeby dostać kulkę od oszusta pod jej koniec jest bardzo zniechęcające. Devowie zdecydowanie będą musieli się trochę bardziej spiąć, żeby tym razem stanąć na wysokości zadania, jeżeli chcą utrzymać swoją bądź co bądź niezłą grę przy życiu. W ogniu krytyki płoną również twórcy spod znaku Corridor Digital, czyli firma produkcyjna, która tworzy filmy na YouTube o tematyce popkulturowej, ale z takim mocnym naciskiem na komputerowe efekty specjalne i tym podobne. Ostatnio wrzucili do sieci filmik o nazwie Anime Rock Paper Scissors, w którym wykorzystali narzędzia artystyczne AI do stworzenia animowanego shorta w stylu anime. Brzmi fajnie, prawda? Nieprawda. Filmik spotkał się z ostrą krytyką zarówno ze strony fanów anime, jak i profesjonalnych animatorów, którzy oskarżyli Corridor Digital o brak szacunku dla tej formy sztuki i wykorzystywanie AI dla tanich wyświetleń. Wskazywali, że filmik nie jest tak naprawdę anime, ale słabo wyrenderowaną imitacją, której brakuje oryginalności i kreatywności. Argumentowali również, że używanie AI do generowania sztuki jest nieetyczne i niebezpieczne, ponieważ może podważyć wartość i prawa ludzkich artystów. To jednak wyłącznie garść ogólników. Sam fakt wykorzystania AI, mimo że budzi kontrowersje, to moim zdaniem ciężko z tym wojować, a walka z tą technologią będzie przypominać walkę z wiatrakami. Więcej na temat moich poglądów możecie znaleźć w dłuższym podcaście, który wrzuciłem na kanale jakiś czas temu. Uważam jednak, że Corridor zrobił małe, smrodliwe bubu, ponieważ zamiast spróbować nakarmić algorytm taką liczbą treści, żeby jego styl stał się zupełnie niepodrabialny, zdecydowali się na bardzo konkretny styl artystyczny, szkoląc AI na zaledwie jednym przykładzie.
Vampire Hunter The Bloodlust. Innymi słowy, skopiowali bardzo konkretny styl artystyczny, co w mojej opinii już nie jest etyczne. Szczególnie jeżeli się na tym zarabia, a umówmy się, 2,3 miliona wyświetleń w 10 dni to niezły wynik. Corridor Digital broni swojego wideo, mówiąc, że po prostu eksperymentowali z nową technologią i dobrze się bawili. Twierdzą, że nie próbowali zastąpić ani wyśmiewać anime, ale oddać mu hołd. Powiedzieli również, że szanują pracę animatorów i nie zamierzali nikogo skrzywdzić swoim filmikiem. Jednak ich przeprosiny nie wydały się wystarczająco szczere i przekonujące dla wielu osób, które poczuły się urażone tym filmikiem. Niektórzy nawołują nawet do bojkotowania ich kanału lub zgłaszania ich wideo za naruszenie warunków korzystania z serwisu YouTube? Co jest głupie, bo nawet jeżeli wideo jest nie do końca etyczne, to raczej nie narusza niczyich praw autorskich. Przynajmniej nie w obecnym rozumieniu prawa. Czego więc możemy się nauczyć z tej kontrowersji? Cóż, po pierwsze, nie zadzieraj z fanami anime. Chyba że to fani My Hero Academia. Wtedy jeszcze gorzej.
Who is the stinkiest fan base?
My Hero Academia.
Who's got the stinkiest fandom?
My Hero Academia.
Who's got the stinkiest fandom?
This one.
My Hero Academia?
Love them, love them, but yeah.
Po drugie, nie zadzieraj też z AI. Może się wydawać, że to jest fajny i łatwy sposób tworzenia sztuki, ale wiąże się z etycznymi i prawnymi implikacjami, których powinieneś być świadomy przed użyciem. Dlatego obejrzyj mój podcast. A jeżeli już oglądałeś, zapraszam na ostatniego rodzynka. Jeżeli myślisz, że tweety Elona Muska były wystarczająco kontrowersyjne, poczekaj, aż usłyszysz o jego najnowszej internetowej kłótni z byłym pracownikiem Twittera. Chociaż właściwie to, czy byłem, pozostaje jeszcze kwestią sporną.
Nie jest kwestią sporną wyjazd z mojego domu.
Wszystko zaczęło się, gdy Haraldur Halli Thorleifsson, niepełnosprawny programista webowy, który pracował w Twitterze, a właściwie sprzedał mu swoją firmę i pozostał na stanowisku, napisał do Muska, pytając go, czy nadal jest zatrudniony w firmie. Halli twierdzi, że został wylogowany ze swojego konta pracowniczego na ponad tydzień i nie otrzymał żadnej komunikacji od swoich menadżerów lub działu kadr. Musk odpowiedział na pytanie Halliego serią mocno gburowatych tweetów, co wywołało słuszne oburzenie wśród wielu użytkowników Twittera, którzy oskarżyli Muska o bycie niewrażliwym, niegrzecznym i dyskryminującym niepełnosprawność Halliego. Jednocześnie wyznawcy Muska rzucili się do gardła Halliego, który przez całą wymianę pozostawał odrobinę uszczypliwy miejscami, ale poza tym niewiarygodnie wprost uprzejmy. Co zresztą istotne dla sprawy, Halli cierpi na rzadkie zaburzenie genetyczne, które skutkuje przypadłością zwaną dysforią mięśniową. Innymi słowy, jego ciało mimo starań stopniowo z wiekiem odmawia posłuszeństwa do tego stopnia, że obecnie ma problem z pisaniem dłużej niż przez godzinę, dwie dziennie. Natomiast nadal jest w pełni władz umysłowych, co jest najważniejsze przy prowadzeniu firmy. Musk później wycofał się ze swoich słów i przeprosił za swoją niezbyt mądrą odpowiedź, mówiąc, że nie był w pełni świadomy niepełnosprawności Halliego i nie miał żadnych złych intencji.
Jednak szkoda już została wyrządzona. Halli, złapawszy kosmicznego geniusza w prostą pułapkę, złożył pozew przeciwko Muskowi i Twitterowi za bezprawne zwolnienie, dyskryminację i zniesławienie. Domaga się 100 milionów dolarów odszkodowania za utracone zarobki, cierpienie psychiczne i ubytek na reputacji. Saga Elon Musk kontra Halli Thorleifsson jest jednym z najdziwniejszych epizodów w historii Twittera. Do tej pory, bo myślę, że to nie koniec. Pokazuje bowiem, jak prosty tweet może mieć ogromne konsekwencje dla obu stron zaangażowanych. Stawia też pytania o etykę i odpowiedzialność wpływowych postaci takich jak Musk, które mają miliony obserwujących i wpływ na opinię publiczną. Co myślisz o tej kontrowersji? Czy jesteś po stronie Muska czy Halliego? Daj mi znać w komentarzach poniżej. A jeżeli nadal ci mało, to zapraszam do mnie na stream. Tam nikogo nie dyskryminujemy. Wszystkich stażystów bierzemy jak leci, bo gramy w Conan Exiles. Zapraszam. Link w opisie, a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa, pa!